Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem mam dla Was Brightburn, film w reżyserii Davida Yarovesky'ego, który opowiada o tym, co by się stało, gdyby Superman był zły. I mi coś takiego jak najbardziej odpowiada. Zapraszam do recenzji. Brightburn to właściwie w stu procentach skopiowana historia Supermana, czyli opowiada o dziecku, które zostało zesłane nie wiadomo skąd na Ziemię w kapsule, czyli generalnie jest kosmitą. I teraz w pewnym miasteczku, które nazywa się Brightburn, e, mieszka sobie rodzina, która stara się o dziecko już od dłuższego czasu. Oczywiście nie udaje im się to, no i w tym samym czasie znajdują właśnie to dziecko z kosmosu. Przygarniają je do siebie, właściwie kradną to dziecko, no bo to, to nie jest adopcja, chociaż temu dziecku mówią, że je adoptowali. E, kradną, po prostu kradną kosmitę. <laughs> Dziwnie to brzmi, ale tak, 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 tak jest po prostu. No, kradną kosmitę, przygarniają i robią z niego jakby swojego syna. Uczą go dobrych rzeczy, uczą go dobrych manier, oczywiście angielskiego, matematyki, chodzi do szkoły jak normalne, zwykłe dziecko. I któregoś dnia zaczyna do niego mm, mówić natura, ta swoja natura, to kim jest. I ten statek kosmiczny, którym przyleciał, zaczyna mu wmawiać, że ma przejąć świat, ma zniszczyć świat. I więcej nie powiem, żeby nie zdradzić fabuły, bo to, co powiedziałem, to można się dowiedzieć z trailerów i ze wszystkich dodatkowych informacji, które pojawiły się w internecie w oficjalnych źródłach. Także tyle odnośnie fabuły. Teraz muszę wam powiedzieć tak, film od pierwszej do ostatniej sekundy bardzo mocno trzyma cię w napięciu. Czekasz na kolejną scenę, co się wydarzy, kiedy się wydarzy, no bo wiemy generalnie z historii Supermana, jak to się wszystko potoczy, tylko że tu jest w tym innym kierunku, że zły Superman. I czekamy na po prostu na skrawku siedzenia, trzymając mocno oparcie, ściskając je coraz mocniej. Z każdą kolejną sceną ściskamy to oparcie krzesła coraz mocniej w oczekiwaniu na finał. Tempo filmu bardzo mnie zaskoczyło, ponieważ wydawało mi się, że będzie tak jak w typowej historii, typowym filmie.
Who am I? You are a gift.
Na początku będzie dużo ekspozycji, dużo nudnego gadania, wyjaśniania, skąd się wziął, gdzie się wziął, dlaczego, bla, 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 bla. Ale tutaj tak nie było i to mnie właśnie bardzo zaskoczyło w pozytywny sposób, bo wyjaśnienia właśnie skąd się wziął, kim jest, zostawili sobie na środek filmu i końcówkę filmu, przez co od samego początku mieliśmy bardzo dużo ciekawej akcji. Mimo że to było właśnie takie eksponowanie wszystkich postaci, a w szczególności Brandona Breyera, czyli głównego bohatera jakby filmu, to nie czuło się od tego takiego wyjaśniania widzowi, że to jest kosmita, że on jest jakiś tam niezniszczalny, że ma supermoce i, i takie, takie sprawy. W związku z poprzednimi dwoma punktami muszę chwilę opowiedzieć o akcji, która działa się w filmie właściwie bez przerwy. Od samego początku do samiuteńkiego końca, do ostatniej sekundy filmu coś się działo i naprawdę się działo dużo. I było to dosyć graficzne, także moim zdaniem kategoria wiekowa powinna być tego filmu troszeczkę wyższa, biorąc pod uwagę to, co działo się na ekranie. Dla przykładu przytoczę wam scenę ze zwiastunu, którą mogliście prawdopodobnie widzieć. Chodzi mi tutaj o scenę z samochodem, kiedy Brandon Breyer pojawia się przed samochodem i w tym samochodzie gasną i zapalają się światła. Najpierw dzieciak stoi, gasną światła, zapalają się znowu, dzieciak unosi się w powietrzu, gasną, zapalają się i nie ma go w ogóle. Brandon podnosi samochód i to, co się dzieje później, jest tak graficzne, że normalnie muszę wam powiedzieć, że ten film to jest gruby horror, nie jakiś tam thriller czy, czy film sensacyjny, to jest pełnoprawny horror, który u niektórych widzów może wywołać naprawdę odruchy wymiotne. Takie rzeczy się dzieją. Druga scena to ta, którą też możecie zobaczyć w zwiastunie i tutaj mam na myśli scena w kawiarni,
Hey, who's messing with me?
kiedy Brandon Breyer atakuje kelnerkę. Tyle powiem, jest dosyć mocno graficzna. Powiem tak, aż mnie oczy rozbolały. W związku z powyższym muszę chwilę powiedzieć o aktorach, którzy naprawdę zaimponowali mi w tym filmie. Wszyscy zagrali świetnie. Tutaj od razu powiem, co mi nie pasowało. Uważam, że aktorzy drugoplanowi byli za mało wykorzystani, nie świecili tak, jak powinni świecić. Ja wiem, że zaraz powiecie, no ale hej, drugoplanowy aktor ma tylko wspomagać pierwszoplanowego aktora. Tak, zgadzam się, ale ci drugoplanowi aktorzy, których widzieliśmy tutaj, na przykład zastępca szeryfa w Brightburn, byli troszeczkę nierozwinięci. Nie, że niedorozwinięci, tylko za mało rozwinięci względem swoich postaci, czyli krótko mówiąc, no mogliby być lepsi. Rodzina Breyerów zagrała naprawdę niesamowicie. Tori Breyer, czyli Elizabeth Banks, matka Brandona, była naprawdę wyśmienita. Było czuć u niej tą miłość do tego pokrzywionego dziecka, może tak to nazwę, tego innego dziecka. David Denman, czyli ojciec Brandona, Kyle Breyer. Naprawdę świetna scena z polowaniem, kiedy poszedł z synem na polowanie. Naprawdę było widać w nim przerażenie, widać było w nim strach i, i naprawdę świetna rola. No i wisienka na torcie, czyli Brandon Breyer, czyli Jackson Dunn, który naprawdę idealnie pasuje do tej roli takiego psychopatycznego, skrzywionego dzieciaka, a zarazem takiego słodkiego i niewinnego, który udaje, że nic nie wie, albo nic nie wie, nie wiem, nie opowiem.
That you feel different from other kids.
Touch the floor, Brian.
You are different.
Caitlin, give him a hand up.
He's a creep.
Help him up.
What are you doing?
Naprawdę brawo, brawo, zagrał świetnie. Dodatkowym elementem, który spaja i wzmacnia cały ten film, to świetna muzyka Tima Williamsa, która naprawdę potęguje ten dramat i potęguje horror, który widzimy na ekranie. Na koniec jeszcze jedno słowo o efektach specjalnych, bo właśnie mi się przypomniała jedna scena, którą widzieliśmy w trailerze, ale nie widzieliśmy jej końcówki, czyli kiedy szeryf przychodzi do domu Breyerów i pyta się, czy mały Brandon jest gdzieś w pobliżu. I muszę powiedzieć, że C G I było naprawdę w tym filmie wyśmienite. Było, było świetne, było po prostu świetne. No i teraz przechodząc do ogólnej oceny, dałbym dziesięć na dziesięć, bo byłem naprawdę bardzo pozytywnie, ale to bardzo pozytywnie zaskoczony, ale nie dam dziesięć z tego względu, że czegoś mi w tym filmie brakowało, czegoś, czego nie jestem w stanie wytłumaczyć. To, wiecie, za każdym razem jest, mówi się, że o, ten ktoś albo to coś ma to coś, to coś, czego brakuje, albo to coś, co ma. I w tym filmie właśnie tego czegoś mi brakowało, ale za cholerę nie jestem w stanie powiedzieć wam czego. Dlatego dam filmowi dziewięć na dziesięć, bo byłem naprawdę mocno zszokowany. Spodziewałem się dużo gorszego filmu, a wyszedłem zadowolony z kina, z uśmiechem i przerażeniem na twarzy jednocześnie. Być może jeżeli rozbudują tą franczyzę tego złego Supermana, no to dam temu filmowi dziesięć na dziesięć, ponieważ wtedy dowiemy się więcej. Może e, dalszą historię Breyerów, może to, co się działo wcześniej, albo jakiś spin-off, prequel, sequel, kto wie, naprawdę drzwi są szeroko otwarte do takiego mrocznego świata e, pseudo-Supermana, nazwijmy to. Dlatego moja ocena Brightburn dziewięć na dziesięć, być może troszeczkę za wysoka, być może za mocno, za wysoko oceniłem ten film, ale po to jesteście wy, żeby za-, zargumentować, że mylę się, że jest inaczej, że ten film jest kiepski, że nic się w tym filmie nie trzymało. Piszcie w komentarzach swoje opinie, oczywiście jak obejrzycie film, dajcie znać, nie mogę się doczekać. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnej recenzji, na razie.
I want to do good, Mom. I do.
Chcesz wyglądać jak Kapitan Ameryka, Iron Man, Batman, Superman czy inny bohater z komiksów? Zapraszam do odwiedzenia linku w opisie, jak również przypiętym komentarzu, który prowadzi do sklepu z ubraniami, gdzie otrzymacie dodatkowe dziesięć procent zniżki do i tak konkurencyjnych cen.